Jeszcze są przymuleni, bo to jednak jest e, różnica czasu, ale myślę, że już jutro powinno być e, dobrze.
Panie trenerze, na pewno ostra walka o miejsce w składzie. Nie ma kilku ważnych piłkarzy, ale to jest szansa zawsze dla innych.
No tak, jest paru młodych zawodników, którzy dostali szansę tutaj e, z nami trenować i, i być może e, zagrać w zespole, ale poczekamy jeszcze do soboty, jest trochę czasu i zobaczymy, jak dalej będą niektórzy ci młodzi na tle tych starszych, którzy już rozegrali kilka spotkań w reprezentacji, jaka to różnica, jak oni będą wyglądali.
Panie trenerze, myśmy dzisiaj byli na treningu Amerykanów, oni są e, przekonani o swojej wyższości i zwycięstwie. Nawet no, trudno im było wymienić nazwisko któregoś z naszych piłkarzy.
A mnie to nie interesuje, co Amerykanie myślą. My mamy z nimi spotkanie w sobo- sobotę o dziewiętnastej i, i, i być może wtedy nas poznają.
Panie trenerze, patrząc na to, jak pan podzielił zespół podczas gierki, można już wysnuwać wnioski na temat pierwszego składu, czy to...
Nie, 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 nie. Na pewno nie.
Panie trenerze, wie pan, że to będzie spotkanie wyjątkowe, bo w Stanach Zjednoczonych, ale trochę jak w Polsce, bo wszystko wskazuje na to, że stadion w większości zapełni się przez polskich kibiców.
Dobrze, ja się z tego cieszę, że stadion będzie wypełniony i większość kibiców będzie polskich. Wiadomo, że e, polscy kibice potrafią e, e, dopingować swój zespół i z tego się bardzo cieszę.
Już dzisiaj zostało sprzedanych trzydzieści tysięcy biletów. Wszystko wskazuje na to, że będzie komplet, sześćdziesiąt pięć tysięcy widzów. Dawno reprezentacja nie grała przy tak dużej publiczności.
Ja wiem, czy grała, czy nie grała, to nie ma nic wspólnego, czy jest sześćdziesiąt tysięcy, czy trzydzieści tysięcy, czy dziesięć tysięcy. Najważniejsze jest doping, dobry doping.
Panie trenerze, w Stanach Zjednoczonych jesteście kilkanaście godzin, wszystko jest ok, wszyscy są zdrowi?
Na razie wszyscy są zdrowi.
Dziękuję.